Cześć ludzie! Witaję was maksimus001 oraz...
RonnieFranklin, siema.
Tak, i chcieliśmy was zaprosić na kolejny odcinek z serii Let's Play.
Biegam se tu. W serii Zagrajmy w Doom Plutonia Experiment.
Tak, no to jedziemy. Ja włączam zegar i jedziemy dalej.
Ups. Co ja tu otworzyłem? Ups. Co ja znowu tu otworzyłem?
Bu!
Okej. Ja sobie zbieram amunicję.
Bu!
Nadrabiam straty.
Tam.
Kurde. Zgim się pani. Yeah. Terminator wkracza do akcji.
No mój był!
Wal się.
A mój był.
O ty. Kurde. Chodź tu.
Kurde!
Gdzie ty? A, tu.
Ty idź na lewo, ja na prawo, ej.
Chyba, że. Już wiem, już wiem.
No, nie pchaj mnie, no idź tam, w drugą stronę, ja z tej strony, ty tam.
Tak? Okej.
To będzie szybciej. Dobra.
To ty z jednej strony, ja z drugiej.
No tak.
Okej. Tak ciekawiej.
Dobra, nie było tego, nie było tego.
Ups, ups. Shit.
Nie widzieliście tego.
A, o, Archwire. A, to prosto. Kurde. To nie było zbyt mądre. Kurde, głupie drzwi. To z nimi. Jak się otworzą? Co z nimi? No. Fucking shit.
O-o. Mam kłopot. Ej.
A myślisz, że ja nie?
Nie mam amunicji.
A ja mam. Ale najmocniejszego potworka grze ma. Na głowie.
Ale tego. Pięści pokonałem gościa.
Co?
Tego latającego.
No. A ja takiego zapalającego mam. Wiesz, który to?
Wiem. A amunicja?
Nie no, kurde.
Oj, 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 w coś weszłem! A! Uuu, zabili mnie od razu.
Balon, balon. Muszę go teraz zabić. A jak nie, to nie. Nie wiem co. O, jeszcze mam kubus. Ale to u ciebie. Jest, zabiłem go.
Nie amunicji. Dobra, będę kozakiem.
Co jest z drugiej strony? A z drugiej strony nic nie ma. To gdzie ty poszłeś, ej?
No na ten. Na lewo.
A tam nic nie ma.
No to ty... Bo ja już rozwaliłem wszystko. Ups, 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 ups. Jak ty możesz mówić, że tu nic nie ma? Jesteś chyba ślepy.
No bez jaj, ile on ma życia? No nareszcie.
Mega Sphere.
Lisz.
To oczywiście, że tak ambitnie nawalasz, panie. Panie Maximusie.
Nie słyszałem co powiedziałem.
Okej, może to teraz. Ops, ops. A może nie? A może tak. Co z tego, że tutaj jest kolejny.
Ale uderzyłem. Ojeju. Pająk.
Rewelacja Plutonii.
A gdzie ty jesteś to w ogóle?
No przecież umówiliśmy się.
Tak.
Ja w lewą idę, a ty w prawą.
O kurde, ej, jednym strzałem zabiłem gościa. <laughs> Wow!
No, a to co?
Czerwony diabeł!
No to wkurzający. Baronek.
Ale wiem, jak od niego tego, unikać jego strzałów.
Baron of Hell.
O, co ty zrobiłeś?
Hehehehe.
Ej!
No co?
Muszę ty.
Przeszedliśmy level. Tak trochę chamsko, ale... Żegnamy się z wami.
W 5 minut.
Na 5 minut i co z tego? Wow! O, shit!
Wow!
No to musimy się pożegnać, ludzie. Będziemy dalej do was a my żegnamy was.
To czekaj, zabiję tego gościa.
Cześć!
Prosimy o subskrypcję, komentarze i kciuki w góry. I odwiedzanie naszego
I zapraszamy do oglądania kolejnych serii.
kolejnych odcinków. Znowu się pomyliłeś.
Dobra, dobra, spoko.
No to dziękujemy za oglądanie i na razie. Pożegnaj się.
Już nie? Nie bądź taki małostkowy.
No to cześć. Cześć.
Przerywaj!
Cześć, cześć.